Strony Szymon, witam was na moim kanale. Dzisiaj jestem z kim?
Z Adrian Predator.
Dzisiaj będziemy oceniać Palion gra. Także chyba zaczynamy.
No, dawaj, zaczynamy. Pod koniec jeszcze damy ocenę ile na dziesięć. Dobra, dawaj, puszczaj. Sorry za dźwięki w tle. Trochę się u nas dzieje.
No.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil.
Potrzebuję chwil
Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.
i na zawsze z tobą być.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć
Fajny beat.
Czy ty masz aparatu?
i na zawsze z tobą
Co ty robisz?
Ty masz aparat?
być, być.
Nie mam aparatu, bo nie działa.
To w emocjach w środku, kiedy jestem z tym sam.
Rozumiesz?
Ona trzyma je na odległość, tak dobrze, że ciebie tu mam.
Bo jest czarny ekran, nie da się robić zdjęć.
Patrzysz znowu się na mnie z zewnątrz, ale
No, fajna muza.
Jest spoko.
wewnątrz wszystko bez zmian. Chcę tak twojego uśmiechu i wszystko za niego dam.
No usuwaj mi.
To zdanie hipokrytów, mimo że kiedyś byłem ich fanem. Mamy mało czasu w życiu i wykorzystam to, co dostałem. Szczęście mi nie dał przychód, ale rodzina, którą wciąż miałem.
Miałem.
I nie mogę nigdy zawieść, bo dla was ciągle walczę. Że żyję i nigdy się nie poddam, a melodia w sercu mi ciągle gra. Będę taki zawsze, nie mogę się z pasją rozstać.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil.
Grę zrozumie, potrzebuję chwil.
Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.
To tylko normalnie żyć. I na zawsze z tobą być. Yy, zrozumie,
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil.
Potrzebuję chwil.
Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.
Tylko normalnie żyć. Czekaj, nagrywanie.
Nastawiony na ciągłą ocenę, więc normalność to skarb. Kiedyś to było problemem, zmiana trwała sześć lat.
Spoko net muza.
Musiałem wyhodować pancerz, dobrze, że nie byłem sam. Zawsze liczę na szczerą prawdę, właśnie ją serwuję wam.
Nie.
O nie, o nie, niektórzy nienawidzą mnie, to wiem, to wiem, tylko ciebie bliżej chcę mieć.
Dobra, to muza epicka.
O nie, o nie, niektórzy nienawidzą mnie, to wiem, to wiem, tylko ciebie bliżej chcę mieć. Ale, ale i zielony zrobiłem dla zabawy.
Dla zabawy.
Wymaga to trochę dystansu, ale
Po nagraniu.
Ale zdjęcie.
nie zrozumiał każdy. Nie było bez celu i nie zmarnowałem szans. Zawsze jest dużo problemów, nie próbuję szukać prawdy.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil.
Ja zrozumie, potrzebuję
Ja jestem
Ja chcę tylko normalnie
się.
psychopatą.
I na zawsze z tobą
Palion się przebrał za jakiegoś Jeff the Killer.
Killer.
Jeff the Killer cię ściga.
Zrozum, nie potrzebuję chwili.
Potrzebuję chwili.
Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.
Tylko normalnie żyć. I na zawsze to.
A, bo zaraz widzę cały ten. Zaraz odwiążę cały płot.
No to już chyba koniec, bo są tylko napisy końcowe.
No.
Do, dobra, to dawaj ocenę. Jaką ty dajesz, Szymon?
Pięć.
Na dziesięć. A za co?
No za fajny beat. Palion to śpiewa.
No przecież to jest jego piosenka X D.
No.
Ja daję tak sześć na dziesięć. Fajny jest ten Joker, no i piosenka i beat też jest spoko. Dobra. Koniec nagrywania. No to jak?
Ej, bo ja zaraz odwiozę kurwa cały ten płot i to się...
Co, kończ nagrywanie. No to, po- no to się pożegnajmy.
Trzymajcie się do następnego, no i po...